Cześć, nazywam się Basia Kawka, a to jest kanał o tym, jak wyglądać stylowo w zgodzie ze sobą. Na początku mojej kariery jako stylistki ubierałam koleżanki, ciocie, znajome osoby i na koniec zawsze prosiłam o taki feedback, jak się czuły podczas tych zakupów, jak im się podobało, co było na tak, co było na nie. I często słyszałam: Basia, ubierasz bardzo kobieco i to mi się podoba. Myślę, że to jest taki mój charakterystyczny punkt, jeśli chodzi o moją estetykę stylizacji. Faktycznie te moje klientki wyglądają turbo kobieco i się dobrze z tym czują. Oczywiście nie zawsze jest to krótka mini, czerwone usta i tyle. Nie, absolutnie jest to oczywiście dostosowane do ich charakteru i stylu. Natomiast jest to cały czas jak najbardziej kobiece. I pomyślałam, że w związku z tym podzielę się z Wami moimi takimi tipami, które nadadzą Wam więcej kobiecości, jeśli chcecie jej więcej pokazywać. Tutaj nie chodzi absolutnie o taką kobiecość daleko posuniętą, tylko właśnie taką fajną, kobiecą, elegancką kobiecość. Przygotowałam dla Was 8 punktów, które możecie zastosować już od razu totalnie, aby wyglądać bardziej kobieco. No to zaczynamy od pierwszego. I pierwsze to przede wszystkim rozpuszczone włosy. Często moje klientki mają piękne włosy, gęste, na przykład w ogóle nie farbowane na przykład, są długie i spięte w kucyk. Po rozpuszczeniu tych włosów kobieta wygląda całkiem inaczej. Więc spróbuj z włosami rozpuszczonymi, jeśli często nosisz je związane, ewentualnie możesz je podprostować albo zakręcić, jeśli masz ochotę. I również zawsze podczas zakupów pytam klientki, czy nie potrzebują na przykład pomadki. I właśnie podkreślone usta to też jest taki symbol kobiecości. Nie mówię tutaj od razu o krwistej czerwieni, bo nie każdemu też taki odcień pasuje. Natomiast właśnie podczas zakupów z klientką, często, jak to było możliwe w sklepach stacjonarnych, zabierałam ją, pokazywałam moje sprawdzone matowe pomadki i dobierałyśmy po prostu odpowiedni kolor. Jeśli to miała być pomadka na wieczór, to wiadomo, ten kolor był taki mocniejszy, intensywniejszy. Jeśli na dzień, no to był zdecydowanie jaśniejszy, delikatniejszy, który harmonizował z jej urodą. I dlaczego ja zabierałam ją na takie zakupy? Przede wszystkim dlatego, że widzę, w czym klientce jest dobrze, w jakich kolorach, Znam się na analizie kolorystycznej, więc dużo lepiej mogę jej doradzić, niż jakby po prostu sama metodą prób i błędów szukała tego jednego, jedynego odcienia. Ok, lecimy dalej. Trzeci punkt przed nami to pokazywanie obojczyków. Nie musisz mieć od razu głębokiego mega dekoltu, żeby je pokazać. Wystarczy, że założysz bluzkę włódkę, która delikatnie, tylko subtelnie odsłoni te partie ciała, dzięki czemu dodasz sobie takiej kobiecości zdecydowanie. Punkt czwarty to rozwinięcie obojczyków, a mianowicie pokazanie ramion. To może być dekolt hiszpański, może to być sweter zsunięty na jedno ramię albo bluzka, co tak delikatnie pokaże tą naszą niezwykle kobiecą część ciała. Punkt piąty to zadbane dłonie i paznokcie. I tutaj nie zrozum mnie źle, nie chodzi o to, żeby mieć zrobione hybrydy albo zawsze idealnie paznokcie zrobione od kosmetyczki. Chodzi o to, żeby ta skóra dłoni była jak najbardziej fajna, nawilżona i dobrze opiłowane paznokcie. To zdecydowanie wystarczy. I czemu mówię o tych dłoniach i o skórze, bo jest to bardzo ważne. Sama niestety borykam się z suchymi dłońmi i codziennie muszę je po prostu kremować, żeby to dobrze wyglądało i żeby się po prostu komfortowo czuć. Mój tip <laughs> na suchą skórę dłoni: witamina A w kremie. Na noc pomaga. Już punkt szósty, czyli coś takiego mega, mega kobiecego w sylwetce kobiety. Jak myślicie? Jest to niewątpliwie talia. Sylwetka klepsydry, do której dąży każdy typ sylwetki. Nie bez przyczyny do niej dąży, bo po prostu te wcięcia, wycięcia są magiczne, są po prostu świetne. No i teraz możecie albo podkreślać talię, jeśli ją macie, albo możecie ją zbudować. No dobra, zacznijmy od podkreślenia. To będą przede wszystkim bardziej takie dopasowane ubrania, absolutnie nie oversize, takie coś dopasowane. Nie musi być, absolutnie nie chodzi o to, żeby to było opięte, obciskające, tylko takie dopasowane, fajnie wyslimowane. Oczywiście wyższy stan będzie tutaj świetnie wyglądał i wszystko, co podkreśli Waszą sylwetkę, czyli raczej ubrania dopasowane i przede wszystkim, słuchajcie, taliowane. Natomiast jeśli potrzebujesz zbudować sobie talię, to nie jest to nic trudnego absolutnie. Wystarczy, że zastosujesz marynarkę, która po rozpięciu, uwaga, będzie utrzymywała ten kształt, czyli będzie bardzo dobrze wytaliowana i konstrukcja będzie porządna, więc na takie marynarki zwracaj uwagę. Może to być również ramoneska, tylko również z cięciami, które tą talię tutaj nam zrobią. Może to być również płaszcz albo kurtka jeansowa. Natomiast jeśli już jest za ciepło albo jest za zimno, żeby stosować takie okrycia wierzchnie, To tutaj z pomocą przychodzą właśnie oversize'y i wysoki stan. Czyli wkładasz sweter delikatnie do środka, bluzkę do środka, bluzujesz ją, dzięki czemu jakby nie wiadomo, co tam jest tak naprawdę pod spodem, czy jest to talia, czy jej nie ma. Okej, góra sylwetki, połowa sylwetki, dalej mamy piękne nadgarstki. Teraz jest to najwęższa część naszego ciała, więc świetnie jest ją pokazać i podkreślić poprzez podwinięcie rękawów, poprzez podwinięcie rękawów marynarki, tak aby pokazać te nadgarstki. To jest też fajny zabieg psychologiczny, ponieważ rozmawiając ze swoim rozmówcą, mając odkryte nadgarstki, pokazujesz mu, że nie masz asa w rękawie. Więc nadaje kobiecości niezwykle, no i też posiada ten aspekt. Jeśli natomiast nie lubicie pokazywać, wolicie mieć tutaj zakryte ręce, ok, ale możecie zastosować delikatną biżuterię, która mieniąc się będzie zwracała uwagę właśnie na to miejsce. Przed nami ostatni, ósmy punkt. Co to będzie? Powróćmy na chwilę do tej sylwetki klepsydry, do tej idealnej sylwetki. Tutaj ramiona już żeśmy omówiły, talię i mamy dalej biodra. I to jest bardzo fajny pretekst do tego, aby polubić, pokochać swoje biodra. A tutaj świetnie się sprawdzą wszystkie ołówkowe spódnice. Jeśli natomiast nie jesteś jeszcze gotowa na tak dopasowaną spódnicę, możesz zastosować solejkę, czyli dłuższą spódnicę plisowaną. Możesz zastosować spódnicę w literę A, czyli taką rozchodzącą się piękną. Spódnica no to jest atrybut kobiecości, bo po prostu mężczyzna nie założy spódnicy, przynajmniej tutaj w naszej szerokości geograficznej, więc to po prostu z reguły no jest kobiece i koniec kropka. Z zasady jest kobiece i koniec kropka. Natomiast podkreślając właśnie biodra, odsłaniając delikatnie nogę, to już po prostu jest majstersztyk. No dobra, ten przekaz skierowałam do kobiet o okrągłych biodrach. Natomiast co jeśli Twoje biodra są wąskie? I co w tej sytuacji zrobić, gdzie ołówkowa spódnica wygląda prosto i nie ma tutaj żadnych zaokrągleń? Wtedy polecam wszystkie spódnice w printy, w kolory, w kratki, we wzory, z kokardą jakąś, z czymś, co odstaje. Słuchajcie, naprawdę Wy sobie możecie pozwolić na takie czary mary, które naprawdę mega podkręcą stylizację i będziecie w nich po prostu fenomenalnie wyglądać.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego wideo. Mam nadzieję, że było dla Ciebie przydatne. Daj mi znać w komentarzu, które Ty stosujesz triki na podkręcenie swojej kobiecości, może świadomie lub nieświadomie. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z tymi moimi modowymi poradami, a więcej informacji na temat moich usług znajdziesz na stronie basiakawka.pl. Dziękuję, do zobaczenia, buziaki. Pa!